No więc tak, lecimy. Krótka agenda, o czym dzisiaj będę mówił. Chciałbym powiedzieć dwa zdania na temat mobilek w F P. Później przybliżę wam troszeczkę bardziej Androida, czym on jest, z czego się składa. Później opowiem trochę o moim przejściu z dotneta na Androida, na co się naciąłem w trakcie migrowania tak naprawdę. I na sam koniec troszeczkę opowiem o perspektywach dla tych, którzy chcą się nauczyć Androida, co ich czeka tak naprawdę w przyszłości. Ok, więc tak, jeśli chodzi o mobilki w F P, siedzimy w F trzy. Dla tych, którzy nie siedzą razem z nami, najciekawsza informacja jest taka, że mamy dosyć dużą bazę urządzeń, która jest tak naprawdę dostępna dla każdego, więc mając kartę F P można przyjść, wypożyczyć sobie sprzęt i ważne, żeby go oddać, bo już nawet w naszej małej skali jest problem z oddawaniem tego sprzętu, więc prosimy, żeby on po prostu lądował z powrotem. No i tyle. Dobra, teraz trochę o Androidzie. Mówi się, że Android to jest open source, no bo prawda jest taka, że to jest open source, tylko pytanie, dlaczego nie możemy robić commitów i jakby commitować do szpicy Androida, tak? Nie możemy jakby wprowadzić zmian, które zostaną wprowadzone w najbliższej wersji Androida, która zostanie tam wypuszczona za, za rok. Różnica polega na tym, że Android to jest open source, ale nie community driven, czyli tak naprawdę development Androida jest za zamkniętymi drzwiami, gdzieś tam w Google się to dzieje. Jedyne co, to co pół roku, kiedy, czy, czy co rok, kiedy dostajemy jakby nową wersję Androida, dostajemy zrzut kodu źródłowego. Wtedy dopiero możemy zobaczyć tak naprawdę, z czego ten Android się składa. Możemy oczywiście robić bugfixy, ale to już jest jakby post factum i ta platforma została już wypuszczona na rynek. Można się zastanowić, czy Android to jest embedded Linux. No bo Android to jest Linux. Znalazłem gdzieś takie fajne zdanie, że Android to jest embedded Linux plus a lot of stuff, czyli mamy masę, wręcz tonę rzeczy, które systemy embedded, które z reguły są szyte na miarę, tego nie potrzebują. I na przykład, nie wiem, systemy embedded nie potrzebują Google Mapsów, które są dostarczane razem z Androidem, nie potrzebują Bluetootha, nie potrzebują często nawet telefonu. W związku z tym, no jest to embedded Linux, bo urządzenia są jakby okrojone, jeśli chodzi o zasoby, ale no with a lot of stuff, czyli jeżeli chcielibyśmy go wdrożyć do jakiegoś systemu embedded stricte, to musimy się namęczyć. Android jest po prostu monolitem i jakby wydzielanie części z niego jest trudne.
Ok, mamy Linuxa, więc pytanie brzmi, jak się do niego dostać? Z reguły do Linuxów, Unixów dostajemy się poprzez S S H, czyli w terminalu gdzieś się tam łączymy do urządzenia, możemy sobie operować na systemie. W przypadku Androida jest coś takiego jak A D B, to jest Android Debug Bridge. Za pomocą tego narzędzia dostajemy się jakby do samego systemu operacyjnego, do jego shella i możemy listować pliki, zgrywać je i tak dalej. Mhm. Z pojęciem A D B łączy się jeszcze jedno pojęcie, logcata. Część z Was pewnie pisze, nie wiem, aplikacje desktopowe albo webowe, czy tam backend, backendy pisze. Często musimy coś sobie zalogować, tak? Nie wiem, log systemowy z aplikacji, cokolwiek. Gdybyśmy chcieli na urządzeniach mobilnych, które korzystają pod spodem z pamięci flash, logować wszystko do pliku, ta pamięć po prostu by się zdegradowała bardzo szybko. W związku z tym wymyślono coś takiego jak logcat. Jest to jakby narzędzie, które umożliwia logowanie na terminal, czyli w przypadku, jeżeli chcemy się dowiedzieć, co nasza apka loguje, po prostu musimy się za pomocą A D B podpiąć do tego urządzenia i tam widzimy log. Oczywiście możemy sobie zaimplementować swoje logowanie do pliku, a tak jak wspomniałem, to nie jest przypadek, że to nie jest logowane do pliku właśnie ze względu na, na degradację pamięci flash. Z Androidem łączy się też pojęcie maszyny wirtualnej Dalvika. W nowszym Androidzie jest już to tak zwany A R T, czyli Android Runtime. I o tym właśnie chciałbym teraz troszeczkę bardziej powiedzieć. Pytanie, czemu w ogóle Dalvik powstał, tak? J V M wtedy, kiedy Android jakby się krystalizował, już istniał. Pytanie, czemu powstał Dalvik? Może najpierw częścią wspólną pomiędzy tymi dwoma maszynami wirtualnymi jest to, że obie odpalają kod, który kompiluje się do bytecode'u Java. W związku z tym wszystkie języki kompatybilne z J V M-em możemy, możemy w nich programować i uruchamiać te aplikacje w Dalviku. Różnica jednak już zaczyna się na poziomie bytecode'u. Tak jak w Javie mamy wiele plik klas, które są jakby ładowane przez class loadery i uruchamiane na wirtualnej maszynie Javy, to w przypadku Dalvika naszym, nasz kod bajtowy jest pakowany do jednego pliku D E X. To jest gwiazdka, bo to nie zawsze tak jest, powiem zaraz kiedy, nie? Ale jakby z reguły jest to jeden plik D E X, bardzo zoptymalizowany i cały ten proces jest robiony za pomocą takiego narzędzia jak Dexer. Czyli mamy po prostu kod źródłowy, jest kompilowany do bytecode'u Java i dodatkowo Dexer zamienia nam go na kod bajtowy Dalvika.
Okej, pytanie tylko jest takie, czy to jest coś nowego, bo wygląda na chwilę obecną jak wrapper na J V M a, który tak naprawdę na chwilę obecną nic nam nie mówi, jaki jest zysk z tego, oprócz tego, że pliki D E X są mocno skompresowane. Największą chyba różnicą pomiędzy J V M-em a Dalvikiem jest to, że Dalvik jest maszyną rejestrową, a J V M maszyną stosową. Jaka jest różnica pomiędzy tymi dwoma maszynami? W przypadku J V M-a, załóżmy scenariusz taki, że chcemy sobie dodać dwie wartości, tak? W przypadku maszyny stosowej, żeby to zrealizować, musimy najpierw na stos zrobić push tych wartości, które chcemy dodać, po czym wywołać operację dodawania, która operuje na tych wartościach, które wrzuciliśmy przed chwilą na stos. W przypadku maszyny rejestrowej mamy po prostu jedną instrukcję, która nie operuje na stosie, po prostu operuje na rejestrach, które maszyna wirtualna dostarcza. Jak widać, instrukcji jest mniej, w związku z tym interpreter z wirtualnej maszyny ma mniej rzeczy do przetworzenia i zysk jest taki, że nie angażujemy tak bardzo pamięci, jeżeli chcemy po prostu coś zrobić. Bo tak jak tutaj widzicie, mamy po prostu jedną instrukcję, która dodaje nam wartości, które znajdują się w rejestrach. Dodatkowym, dodatkową zaletą maszyny rejestrowej jest to, że rejestry Dalvika mapują się bezpośrednio na rejestry z architektury A R M. Większość telefonów, które mamy, które operują na, pod kontrolą Androida, to są procesory oparte o A R M-a. Wszystkie te Snapdragony i tak dalej, to jest architektura A R M, która też ma rejestry. W związku z tym to mapowanie już nam daje dodatkowy jakby zysk. I to już mówiłem wcześniej, że mamy mniej operacji na stosie, w związku z tym mamy mniejsze zużycie ramu, a jak wiadomo, telefony tego ramu nie mają tyle, ile pecety, chociaż to się ostatnio zmienia dosyć szybko. Wspomniałem też o czymś takim jak Android Runtime. <clears throat> Można powiedzieć, że jest to jakby następca Dalvika. On został wprowadzony w Androidzie cztery cztery, w Android KitKat i on był jako opcja do włączenia. Z defaulta był Dalvik, Android Runtime był jakby e, jako opcja do włączenia, tak? W przypadku Androida pięć, czyli Lollipop, to już jest e, domyślnie włączone e, i jeśli się nie mylę, nie można po prostu już wrócić do Dalvika, mamy Android Runtime. Ok, jaka jest różnica pomiędzy tymi dwoma bytami? Pierwsza jest taka, że Dalvik był oparty o J I T-a. W skrócie, czym jest J I T? Jeżeli mamy kod, który wykonuje się na maszynie wirtualnej, maszyna wirtualna może go zadecydować, że część kodu zostanie skompilowana do kodu maszynowego na danym urządzeniu. Zysk jest taki, że już nie wykonujemy kodu bajtowego maszyny wirtualnej, tylko wykonujemy kod maszynowy dla danej platformy.
Tylko problem jest taki, że to się dzieje w runtime, a zanim jakby ten J I T cały zdąży się rozhulać na maksa, czyli skompiluje nam odpowiednią ilość kodu do kodu maszynowego, to my często naciskamy home, apka ląduje gdzieś w tło, wsadzamy telefon do kieszeni. Jakby interakcja z aplikacjami mobilnymi jest strasznie krótka, w związku z tym J I T daje nam jakby ten boost, po czym ten boost jakby, który zyskaliśmy, który wynika z J I T-a, po prostu idzie na marne, bo apka, kiedy wstanie od nowa, musi się ten kod na nowo skompilować. Nie mówię już tutaj o tym, że kompilowanie do kodu maszynowego jest po prostu czasochłonne, więc zużywa się procesor, zużywa się bateria i później mamy urządzenie do ładowania. W związku z tym Android Runtime opiera się na tak zwanym A O T, czyli Ahead of Time Compilation. Na czym to polega? Instalując aplikację ze sklepu, aplikacja na dzień dobry cała się kompiluje do kodu maszynowego. Skutek jest taki, że mamy już to raz zrobione. Niestety instalacja trwa dłużej i aplikacja po instalacji zajmuje więcej miejsca na dysku twardym, czy tam na, w pamięci. W związku z tym jakby nie można było tego wprowadzić wcześniej, bo urządzenia miały mniej pamięci, były wolne. W związku z tym dopiero teraz jakby można było sobie pozwolić na to, żeby skorzystać z mechanizmu Ahead of Time Compilation. Dobra, mamy już ogólnie wiedzę mniej więcej, czym jest Android, z czego on się składa. Teraz chciałem trochę przelecieć po mojej jakby, po moje doświadczenia, które wynikły z tego, że zmigrowałem z dotneta w Androida. Wiem, że F P jest mocno dotnetową firmą, w związku z tym wydaje mi się, że to może być ciekawe, bo no, przejście było ciekawe moim zdaniem. Pierwsza faza to była tak zwana faza ekscytacji, czyli jej, F P mi pozwoliło zmienić technologię, będę kodził w Androidzie, będę super, będę trendy, byłem mega zadowolony, czyli to na plus. Potem okazało się, że w Androidzie muszę kodzić w Javie. Dwa lata temu okazało się, że Java była taka jeszcze w tyle, nie było Java osiem, były dopiero wzmianki. Nie miałem pod ręką LINQ-u, nie miałem pod ręką Extension Methods, w związku z tym no, czułem się trochę taki zagubiony i czułem, że faktycznie ta Java jednak odstaje strasznie od C Sharpa i zacząłem doceniać język C Sharp jako sam w sobie. Później okazało się, że biblioteki dwa lata temu były bardzo, no, po prostu jakość była straszna. Community dopiero się krystalizowało. Nikt tak naprawdę nie wiedział, jak te biblioteki pisać, żeby było ok. W związku z tym to znowu oceniłem na, na, na minus.
Później musiałem przejść z T F S-a czy tam S V N-a na Gita. Wiem, że teraz to się już zmieniło, chyba większość projektów jest tworzonych w oparciu o Gita. Mi się Git podobał, także to oceniłem jako plus. Potem przejście z Windowsa na Linuxa. Nie byłem jakby już jako androidowiec, nie byłem powiązany z, jedną, z jednym systemem operacyjnym, na którym muszę programować, więc to też oceniłem jako plus, bo przeszedłem na Linuxa i mi się to podobało. I inne środowisko programistyczne. W przypadku środowiska Microsoftu, wiadomo, kładziemy w Visual Studio, w przypadku Androida teraz już mamy Android Studio. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem. W dotnecie Visual Studio, w Androidzie Android Studio. Ciężko to porównywać. Dla mnie te środowiska są bardzo podobne, więc tym bardziej mając Visual Studio z, z ReSharperem, to jest naprawdę bardzo podobne. Tylko te trzy myślniki są strasznie subiektywne. To jest moja opinia i każdy to czuje inaczej. Ktoś może bardzo lubić Windowsa i po prostu pracuje z Windowsem. W związku z tym, tak podsumowując, można powiedzieć, że to była zła decyzja. <laughs> Tym bardziej, że kolejną fazą była faza rozczarowania, bo tak jak mówiłem już wcześniej, jakość bibliotek, ogólnie cały ekosystem był moim zdaniem bardzo niedojrzały, tutoriale były kiepskie, biblioteki były kiepskie, Google w ogóle sprawiał wrażenie, że nie interesują go deweloperzy, dokumentacja była nieaktualna, jeszcze część w ogóle trzymana na source google kropka com, gdzie tam już chyba nikt nie, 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 nie istnieje na chwilę obecną. Build toolem był Ant. Ant ma taką przypadłość, że jego pliki konfiguracyjne mają tendencję do puchnięcia, w związku z tym projekty są trudniejsze w utrzymaniu. I w, na dwa lata temu oficjalnym jakby środowiskiem był Eclipse. Ja osobiście nie lubię Eclipse'a, jest dla mnie nieintuicyjny, jestem raczej fanem IntelliJ'a, a Android Studio jest jakby pochodną IntelliJ'a, jest zbudowana na bazie IntelliJ'a. W związku z tym znowu Eclipse, no, rozczarowanie było duże. Trzecia faza, jak już wszedłem w ten temat, już wiedziałem mniej więcej, jak muszę zacząć pisać aplikację, to faza zdziwienia, bo zaczęły do mnie dochodzić niepokojące sygnały z, ze środowiska wokół mnie, że to nie jest jednak takie fajne, bo na przykład y, wszyscy mi mówili wokół, że nie powinienem używać enuma. Y, o co chodzi, tak? To jest, y, możecie sobie wejść, to jest zdanie wyciągnięte z dokumentacji y, google kropka com, czy tam developers google kropka com. Google jawnie mówi, że nie powinniśmy używać enuma. Y, kosztem tego, że nie mamy jakby, kod jest mniej czytelny. Oni zalecają używanie inta. Tłumaczą to tym, że enum zużywa więcej pamięci. Dla tych, którzy mają background C-sharpowy, wzmianka taka, że w dotnecie enumy to typ prosty, w Javie to typ To po prostu klasy, możemy sobie pisać tam metody. W związku z tym faktycznie ta pamięć jest, no, zużywa się jej więcej, tylko pytanie, czy jesteśmy w stanie wziąć na klatę mniejsze, mniejszą czytelność kodu. Ja osobiście używam enumów i nigdzie wcześniej e, używam enumów i nie zauważyłem jakby wad z tym związanych. Nigdy nie miałem z tym problemu. Kolejna ciekawa rzecz, jak się okazuje, w Androidzie Android nie wspiera czegoś takiego jak zamknięcie programowe aplikacji. Dla mnie to było strasznie dziwne, bo jakby wychodząc ze świata WinFormsów czy W P F A, albo w ogóle weba, gdzie po prostu zamykamy przeglądarkę, aplikację, kończymy interakcję z aplikacją, to możemy po prostu zamknąć aplikację. W Androidzie się tak nie da, no chyba że zrobimy jakieś haki, które nam killują proces, ale z defaulta framework nie umożliwia zamknięcia aplikacji. Czym to jest podyktowane? Android, a tak naprawdę Dalvik pod spodem mm, zakłada, że te aplikacje, które wrzucamy w tło, użytkownik będzie chciał za chwilę znowu wznowić. W związku z tym zamykanie apki i otwieranie jej na nowo spowodowałoby załadowanie wszystkich zasobów. W związku z tym jakby user experience byłby no, straszny, bo musielibyśmy wszystko ładować. Pamiętajcie, że tam Android, kiedy powstawał parę lat temu, to urządzenia były strasznie słabe. W związku z tym szukano po prostu, gdzie się da zysków, jeśli chodzi o performance i wrażenie dla użytkownika. Teraz największy absurd, który mnie dotknął, to limit sześćdziesięciu czterech tysięcy metod na aplikację. Ważne jest to, że to nie jest limit metod, które my napiszemy, to jest limit metod, do których się odwołujemy, czyli zapinając jakąś bibliotekę, tak? Tutaj mam przykład Guava, czternaście tysięcy metod, Google Play Services w wersji piątej dwadzieścia tysięcy metod. To jest ważne, że wersja piąta, bo wtedy Google Play Services, czyli taka jakby no taka libka, która daje nam straszny boost, jeśli chodzi o programowanie, ona w wersji piątej była monolityczna i po prostu jak się ją jakby zaczęło używać, to musieliśmy ją w całości użyć i ona dawała nam dwadzieścia tysięcy metod kolejne. W związku z tym limit metod, które nam zostają na nasz kodzik, jest śmiesznie mały. I czym jest, gdzie jest problem? Problemem jest bytecode Dalvika, jego instrukcje. On po prostu jest tak, a inaczej zbudowany i nie chcę się tutaj zagłębiać w szczegóły. W skrócie jest, problemem jest Dalvik, jego instrukcje i one założyły, że nie będziemy mieć więcej niż sześćdziesiąt cztery tysiące metod.
Jest oczywiście na to hack. Oficjalnie już teraz to nie jest hack, bo jakby Google zrozumiał, że to źle i tak dalej i umożliwił nam włączenie czegoś takiego jak multidex. Multidex tak naprawdę, tak jak wcześniej mówiłem, mieliśmy ten jeden plik dex z bytecodem, tam parę slajdów wcześniej. Rozwiązaniem jest, rozwiązanie, rozwiązanie polega na tym, że po prostu bierzemy i generujemy wiele plików dex. To niestety ma pewne wady. Tych wad jest dużo, one z reguły nie dotyczą programistów, więc jeżeli mamy apkę, która przekroczyła ten limit i włączymy sobie to, to w znacznej ilości przypadków nie odczujemy jakby minusów. Ale minusy mogą być na przykład takie, że jeżeli ten drugi DEX jest strasznie duży, aplikacja na Androidzie poniżej cztery zero może mieć problemy z działaniem. Jest nawet informacja, że aplikacja w trakcie instalacji może przestać odpowiadać. W związku z tym są ograniczenia związane z tym multidexem. Z reguły one nas nie dotyczą, ale to nie jest tak, że możemy sobie, wiecie, z defaulta włączyć multidex i będziemy szczęśliwi. I nas problem sześćdziesięciu czterech tysięcy metod nie dotyczy. Ostatnią fazą była faza stabilizacji. Ta faza już trwa do teraz. Bo tak, kiepskie tutoriale zamieniły się w moim zdaniem dobre. Jest bardzo, są bardzo fajne kursy na Courserze, polecam wszystkim. One nie są googlowskie, googlowskie są na Udacity i jakby tutoriale z Google'a są moim zdaniem słabsze niż te na Courserze. Blogi są na wysokim poziomie. Wszystkie jakby te biblioteki, które wtedy były niedojrzałe, już są moim zdaniem dojrzałe. Niektóre z nich nawet na tyle dojrzałe, że wykrystalizowały w biblioteki czysto javowe, niepowiązane w żaden sposób z Androidem. Taką biblioteką na przykład jest Dagger dwa, to jest framework do Dependency Injection. Podobno jest używany w wyszukiwarce Google'a. Google wziął tą bibliotekę, jedynkę, wersję jeden, napisał dwójkę i zapiął po prostu po swojej stronie i korzysta z tej biblioteki w projektach mm, niezwiązanych z Androidem. Co pozostało z dwa tysiące trzynastego? No, moim zdaniem Google. Tutaj dalej jest problem. Oni, nie wiem, czy, nie, nie wiem dlaczego naprawdę, bo platforma jest już dojrzała, jest y, popularna, a oni dalej mają część tutoriali na przykład do testów na y, source tam google kropka com, nieaktualizowane to jest, no po prostu masakra. Y, Build Tool na szczęście z Anta zamienił się w Gradle'a. Gradle jest fajnym narzędziem, y, bo piszemy jakby skrypty budujące w Groovim. Te skrypty są strasznie zwięzłe, są elastyczne, w związku z tym jakby pisze się przyjemnie. No i tak jak już mówiłem wcześniej, środowiskiem programistycznym nie jest Eclipse, tylko Android Studio. Android Studio jest tak, taką nadbudówką nad, nad IntelliJ'em. Także jest lepiej. No dobra, pytanie takie, skoro mamy możliwość pisania w językach kompatybilnych z J V M-em, czemu piszemy na teraz w Javie? Możemy użyć Scali, tak? Scala fajny język, no ogólnie mega armata, ale strasznie No, ma duż, dużą moc, tak? No, problem ze Scalą jest taki, że środowisko, ta biblioteka standardowa, jeżeli chcielibyśmy jej użyć, to w nieokrojonej wersji zajmuje pięćdziesiąt tysięcy linii kodu. Więc już na dzień dobry mamy ten problem, o którym mówiłem przed chwilą. Oczywiście są tam jakieś jakby dopasowania tej biblioteki, żeby była mniejsza i tak dalej, ale to są haki i community ogólnie nie programuje w Scali na Androida. Czemu nie Groovy? Groovy jest fajny, jest mega elastyczny. Problem jest w tym, że Groovy to język dynamiczny, w związku z tym dzieje się strasznie dużo w runtime. I biorąc pod uwagę to, co mówiłem przed chwilą, z tym jakby narzutem, który został, z, tą pracą, która została włożona, żeby nie działo się tyle w runtime, tylko w trakcie już instalacji i tak dalej, żeby zminimalizować po prostu działanie kogokolwiek w trakcie działania aplikacji. Groovy moim zdaniem trochę się kłóci z tym jakby podejściem. I na przykład są haki, że dajemy tam adnotację nad klasami compile static, że w tym momencie kompilator tam zaczyna analizować te typy w trakcie kompilacji, ale to się sprowadza do tego, że cały kod adnotujemy tą adnotacją i z języka dynamicznego robi nam się po prostu język statycznie typowany. Fajną opcją jest język Kotlin. Kotlin to jest język, który jest jak dla mnie miksem Javy, miksem C Sharpa i Scali. On z tych wszystkich języków coś bierze. Jeszcze Groovy'ego bym tu dopisał, bo z Groovy'ego też coś tam wziął. Problem jest w tym, że to jest język jeszcze nie dojrzały. JetBrains chyba od zeszłej jesieni mówi, że już za niedługo będzie wersja oficjalna. Nie wiem, może już wypuścili, z tego co wiem, to nie. Fajny język. Widać, że community idzie w stronę Kotlina, powstają biblioteki. Tylko że tak jak mówię, jest niedojrzały i trzeba by po prostu jeszcze chwilę poczekać moim zdaniem. Aczkolwiek chyba apka w F D D w Androidzie jest napisana w Kotlinie, więc jak widać apki już powstają, da się pisać, tylko trzeba uważać, bo są problemy. I co niesie przyszłość? Na tegorocznym Google I O w czerwcu zapowiedziano tak zwany projekt Brillo. Projekt Brillo to jest okrojony Android do systemów embedded. W związku z tym ten problem, o którym mówiłem na początku, prawdopodobnie zostaną rozwiązane. Nie ma na chwilę obecną żadnych detali dotyczących tego projektu, nie ma nigdzie źródeł i tak dalej. Został zapowiedziany, zobaczymy. Fajny temat też oczywiście wearables i cała gama urządzeń, które możemy nosić. Dla mnie fajny temat, warto go obserwować, bo tych urządzeń jest po prostu coraz więcej, te zegarki są coraz lepsze. Dla mnie interesujące.
Fajna informacja jest też taka, że w dwa tysiące czternastym dostarczono miliard urządzeń z Androidem. Na chwilę obecną, to jest chyba statystyka sprzed tygodnia, w ciągu miesiąca aktywnych było półtorej miliarda, dodając te po prostu, które były dostarczone wcześniej. Wiesz, mamy straszny jakby bazę urządzeń, które są dostępne. To niesie za sobą szereg konsekwencji, ale widać w, w takim razie, że Android się skaluje i no, dla mnie jest to bomba. Ta liczba mnie po prostu zmiotła z nóg, że miliard urządzeń w dwa tysiące czternastym to jest osiemdziesiąt procent rynku, jeśli chodzi o dostarczenie fizycznych urządzeń. Fajne jest też to, to jest statystyka obecnie jakby aktywnych wersji Androida. Widać tutaj, że te dwie ostatnie, czyli Lollipop i KitKat, już zdominowały ponad połowę rynku. W związku z tym możemy jakby wyjść z założenia, że rotacja jest szybka, rotacja jest duża i programiści mają jakby dostęp do tych najnowsze, najnowszego A P I, które udostępnia Google w miarę szybko. Nie musimy wspierać bardzo starych urządzeń. No i tyle. Dzięki.